Cześć, dzisiaj spróbujemy wymienić taki zawór w sprężarce klimatyzacji, zawór wydajności. Spróbujemy go wydostać stąd i założyć nowy. Przyczyną to jest taka, że ciśnienie nie spada poniżej czterech na niebieskim zegarze, czyli na niskim ciśnieniu jest, jest za wysokie, przez co no nie ma chłodzenia, efektu chłodzenia jest po prostu tak jakby tak jakby schodziło tylko do, nie wiem, tam dwadzieścia jest chyba tylko, czy osiemnaście stopni na wylocie z kratki. No, powinno być poniżej dziesięciu, poniżej dziewięciu, niektórzy mówią, że to przyczyną będzie ten zawór. Próbujemy go wyjąć. Tu jest taki segierek. O, wyciągamy. I teraz pytanie, czy on zechce nam wyjść stamtąd. Nie wiem, jak to zrobić. Kilka razy mi się udało to wyjąć. Kilka razy się udało. Zobaczymy, jak tym razem. Coś nawet chciałby chyba. Oczywiście na o-ringach trzyma, a o-ringów jest cztery. Trzeba się trochę z nim posiłować. Jest to samochód B M W E sześćdziesiąt trzy zero diesel. O! Wyszedł. O. Tak to wygląda. Taki zawór. Teraz dla porównania już od razu, zanim założę nowy, sprawdźmy, czy to jest to samo.
Myślę, że tak. Myślę, że jest taki sam. Hmm, powinien pasować. Jeszcze sobie zaświecę, co tutaj się dzieje. Nic się nie dzieje ciekawego. Nawet bardzo brudu nie ma. Także tak to wygląda. Dziura po zaworze. Tak to wygląda. Spróbujemy włożyć nowy. Posmarujemy go troszkę po o-ringach. Dobra. I teraz wystarczy go tylko włożyć. W ten sam sposób była wtyczka. Tak. I zabezpieczenie. Zabezpieczenie weszło. Podłączamy kabelek. Pasuje. I zawór jest wymieniony. Także nie widać, jak samodzielnie można wymienić. No, oczywiście, jeżeli ktoś ma wyjętą sprężarkę, tak, bo wyjąć jej się nie da, bo jest gaz w układzie, więc nie można jego sobie spuszczać.
Yy, ale tak zawór się właśnie wymienia. Zdarzały się przypadki, że to było zagnite, nie da się wyjąć, no to niestety sprężarka to już nie ma sensu jej rozbierać, bo jak się rozbierze, to i tak później trzeba uszczelki, nie wiem, czy to jest warto, można kupić drugą używaną sprężarkę yy, taniej i założyć i nie ma sensu chyba wymiana tego zaworu wtedy. Także ciśnienia, jeżeli nie schodzą poniżej tam czte-, poniżej czterech, yy, albo w ogóle się nie rusza wskazówka, nie ma tłoczenia. Trzeba zobaczyć oczywiście najpierw, czy tutaj sprzęgło nie jest zerwane, czy się obraca w środku ośka. Już pokażę. Trzeba tutaj patrzeć, czy się kręci ta ośka w środku. Jeżeli, jeżeli się kręci, to znaczy, że sprzęgło jest w porządku. To znaczy, że musi być uszkodzony zawór. Bo często tutaj zrywa i po prostu tutaj koło się kręci, a środek sobie stoi. Wtedy może być zatarta sprężarka lub po prostu zerwane. Może być to... Tam są takie sześć gumek, które wymieniałem kiedyś w Toyocie. Pokazywałem na filmiku. Także dzięki za uwagę. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.